Dzień dobry bardzo. Czy już możemy prosić o ciszę? Będziemy zaczynać. Wszyscy siedzą wygodnie? Witam Państwa bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na pierwszym powiatowym konkursie piosenki dla dzieci, piosenki ludowej dla dzieci Jarzębinka. Bardzo jest mi miło przywitać Państwa tutaj w Świetlicy Wiejskiej w Stróży na terenie gminy Kraśnik, gdzie zaprosiliśmy wykonawców z całego powiatu kraśnickiego, żeby zechcieli podzielić się z nami piękną muzyką ludową.
To i hola, hola, la. Posiadają ludzie, że ja malowana, a ja u matuli ładnie wychowana. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la.
Szanowni Państwo, drogie dzieci, cieszę się bardzo, że już po raz drugi spotykamy się tutaj w Stróży i to przyjemność pracować z panią dyrektor, którą chciałem teraz szczególnie wyróżnić, bo naprawdę wkłada bardzo dużo pracy w to, ażeby ta impreza mogła funkcjonować. Żyjemy teraz w świecie, w którym kilka lat jeszcze wcześniej mówiono, że polska kultura będzie ginęła, że będziemy mieli z tym problem. Ja obserwując z boku, co się dzieje, uważam, że jest całkiem inny trend. Myślę, że promowanie kultury ludowej, bardzo potrzebnej i ważnej w tym globalnym świecie, jest teraz dość szczególne, dlatego że odbywa się wiele takich właśnie imprez na poziomie powiatu, województwa i gmin. Dlatego możemy zauważyć, myślę, że kultura ludowa się rozwija i bardzo dobrze. I cieszę się z tego bardzo i nie będziemy szczędzić nigdy środków finansowych na to, żeby zachować polskość, zachować to piękno, które mamy, aby nigdy o nim nikt nie zapomniał. A to, że promowane jest to przez młodzież szkół podstawowych, to jest podwójnie, podwójnie ważne, bo każdy chyba zapamiętuje te najpiękniejsze chwile ze swojego dzieciństwa i na pewno takie przeglądy w tych dzieciakach, w tych wykonawcach pozostaną do końca ich dni. Także cieszę się bardzo, że ta impreza się odbywa i mam nadzieję, że będziemy mogli wspierać jeszcze mocniej, jeszcze bardziej tą imprezę, a ona będzie coraz mocniejsza i coraz więcej wykonawców będzie chciało wystąpić na Jarzębince. Także wszystkim serdecznie gratuluję, dziękuję gościom, dziękuję Państwu, którzy przyjechali tutaj oceniać naszych wykonawców. Także kłaniam się bardzo nisko, podwójnie szczególnie, gdyż gmina Kraśnik, miejsce, które się tutaj, w którym się znajdujemy, to jest moja rodzinna miejscowość, także jest mi bardzo, bardzo miło Państwa tutaj przywitać. Dziękuję bardzo.
Ja długo się jadu, kiele mego sadu, to mnie nie zajadu, bo nie mam posagu. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola, hola, la. Choć nie mam posagu, ani swego domu, nie syn, nie matula, nie da lada kumu. To i hola, hola, la, to i hola, hola.
Szanowni Państwo, mam wielką przyjemność powitać Państwa w skromnych progach naszej gminy w imieniu własnym, w imieniu samorządu gminy Kraśnik. Cieszę się bardzo, że inicjatywa zorganizowania tego rodzaju przeglądu piosenki ludowej wśród najmłodszych wyszła od pani dyrektor biblioteki, pani Agnieszki Płatek, i bardzo dziękujemy. Cieszę się, że pani Agnieszka dołączyła do naszego znanego już powszechnie działacza kultury ludowej, pana Andrzeja Wojtana, także mamy tutaj już wzmocnioną siłę. Jeszcze raz dziękuję za przybycie. Witam szczególnie jury, bo tutaj akurat rozmawialiśmy przed rozpoczęciem tej uroczystości, że jury z poziomu Wojewódzkiego Domu Kultury ocenia, także wydaje mi się, że to... I cieszę się bardzo, dziękuję jednocześnie za przyjęcie propozycji. Witam najmłodszych przede wszystkim uczestników, najbardziej umuzykalnionych naszego powiatu kraśnickiego. Także życzę wszystkim sukcesu, życzę dobrego odbioru, życzę nagród, życzę, aby stąd wywieźć jak najlepsze wrażenia i zaprosić jednocześnie Państwa na przyszły rok. Jednocześnie chcę podziękować sponsorom. Jak zwykle w sponsorat włączył się starosta kraśnicki pan Andrzej Maj oraz przedsiębiorcy z naszej nie tylko gminy, z naszego powiatu. Jeszcze raz dziękuję, życzę dobrych wrażeń, przyjemnego odbioru i jednocześnie zaproszenie na przyszły rok. Dzisiejszy pierwszy przegląd piosenki ludowej uważam za otwarty. Dziękuję.
Pięknie przystroju.
W czerwone wstążeczki, prześliczne dzieweczki.
Szanowni Państwo, konkurs jak konkurs, czyli musi być jury.
Gaik z lasu idzie.
A że jest to konkurs piosenki ludowej, więc jury musi być bardzo, bardzo kompetentne i fachowe, prawda? Proszę Państwa, do dzisiejszego konkursu zaprosiłam i bardzo serdecznie dziękuję za to, że Państwo zechcieli przyjąć zaproszenie i być dzisiaj tutaj z nami, posłuchać naszych cudownych dzieciaków. Przepraszam, tej młodszej młodzieży, ja tak lubię mówić. Witam serdecznie panią Barbarę Nazarewicz, dyrektora Muzeum Regionalnego w Janowie Lubelskim. Dzień dobry Pani Basiu. Witamy serdecznie. Witam serdecznie przedstawiciela, instruktora, tak, od kultury ludowej Wojewódzkiego Ośrodka Kultury w Lublinie, pana Andrzeja Sara. Witamy w Stróży. Trzecim członkiem jury jest fachowiec od muzyki. Jest to wokalista naszego kraśnickiego zespołu Ulica. Pewnie już niektórzy znają ten zespół, a jak nie, to będziecie wiedzieć, że pan Łukasz Zieliński jest wokalistą tego zespołu i uczy w szkole muzycznej. Jest nauczycielem, więc ma ucho wyczulone. Proszę Państwa, to jest nasze szanowne jury. Więc moi drodzy, jury będzie Was słuchało z pełną uwagą, a Wy proszę śpiewajcie i czujcie się wspaniale. Witamy Was w Stróży i oddajemy Wam już teraz głos.
Nie otrząsaj kwiatu, nadobna dziewczyno, nie bałamuć światu, nadobna dziewczyno, nie bałamuć światu. Nie siadaj, nie gadaj, nie zalecaj mi się, ja majątku nie mam, nie spodobam ci się. Ja ci się nie pytam, czyś majątek miała, ja ci się nie pytam, czyś majątek miała, tylko ci się pytam, czy mnie będziesz chciała, tylko ci się pytam, czy mnie będziesz chciała. Chciałabym, ja chciała, ale nie takiego ładnego, zgrabnego chłopca wojskowego. Na tej lipce, na tej zielonieńkiej, trzy ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej, trzy ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzy braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Kuku, kuku, tra la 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 la, kuku, kuku, tra la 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 la, kuku, kuku, tra la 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 la, kuku, kuku, tra La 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 la. Przebywałam w lesie na jaworze, w lesie na jaworze, w lesie na jaworze i kukałam, gdzie Jasieńko orze, gdzie Jasieńko orze, ku, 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 kuku, kuku, tra la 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 la, kuku, kuku, tra la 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 la, kuku, kuku, tra la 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 la, kuku.
Jest na zimę, na zimę, nie każdy ma pierzynę, pierzynę, tańcuj, tańcuj, okręcaj, okręcaj, no pieca, nie trącaj, nie trącaj, dobry piec jest na zimę, na zimę, nie każdy ma pierzynę, pierzynę, hop, tra la la, hop, tra la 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 la, hop, tra la la, hop, tra la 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 la. Stoi wojak na warcie, na warcie, w przemoczonym kabacie, kabacie, od wieczora do rana, do rana, rana rosa padała, padała.
Na podzieje, gdzie się biedna podzieje. Pójdę do lasu, do boru, pójdę do lasu, do boru, pod gałązeczkę jaworu, pod gałązeczkę jaworu. I tam mnie deszczyk ominie, i tam mnie deszczyk ominie, i wiatereczek owinie, i wiatereczek owinie. A dobra jest moja mama, a dobra jest moja mama, bo mi robić nie kazała, bo mi robić nie kazała. Tylko nie wytworzę, żaden nimi nie orze, żaden nimi nie orze. Orze nimi syneczek, orze nimi syneczek, czerwony jak goździczek, czerwony jak goździczek. Jechał nimi na pole, jechał nimi na pole, zaorywać kąkole, zaorywać kąkole.
Uciekaj dziewczyno, bo cię pobudzą. Ty mi buzi dasz, ja ci buzi dam. Ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Mazurek, Mazurek,
Oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże Maryś, chodźże, chodź, chodź. Czerwone jabłuszko rozkrojone na krzyż, czemu ty, Jasieńku, z krzywa na mnie patrzysz?